Cześć wszystkim. W tym krótkim filmie będzie o funkcji jeżeli, ale funkcji z wykorzystaniem warunków tekstowych. Ja mam dwa proste przykłady. Głównie chodzi o zatrudnianie pracowników i w pierwszym przykładzie zatrudniamy tylko osobę mieszkającą z Katowic. Taką, taki rzeczywiście warunek sobie policzymy. I w drugim przykładzie zatrudniamy osobę albo z Katowic, albo z Krakowa. To są dwie proste formułki, które właśnie chcę pokazać. W pierwszym przykładzie budujemy oczywiście formułę, czyli wykorzystujemy funkcję jeżeli, dwukrotnie klikam i naszym testem logicznym jest jak najbardziej jeżeli komórka B dwanaście jest równa i uwaga, ponieważ jest to wartość tekstowa, podajemy cudzysłów. Pierwszy warunek mówi Katowice, więc to jest nasz główny warunek. Wartość, jeżeli prawda, ma się pojawić słowo tak z wykrzyknikiem, także w cudzysłowie, bo podajemy tekst. I w drugim przypadku wartość, jeżeli fałsz, oczywiście nie zatrudniamy tej osoby, ponieważ nie spełnia naszego warunku. Po kliknięciu OK formuła wyświetla odpowiednią wartość i po skopiowaniu jej do pozostałych komórek jak najbardziej widzimy, że tak, Janek, który mieszka w Katowicach, e, oczywiście jest zatrudniany. Drugi przykład jest bardziej nieco rozbudowany, pokazuje głównie zagnieżdżanie funkcji następne jeżeli. No i oczywiście budujemy warunek, czyli f od x, e, jeżeli formuła, czyli tekst logiczny B dwanaście równa się, równa się Katowice, tak jak to robiłem w poprzednim przykładzie. Wartość, jeżeli prawda, to oczywiście tak, jest proste, pamiętajmy tylko o cudzysłowiu. I jedyna różnica, ponieważ mamy dwa warunki, to tu dodajemy następną funkcję f od x, funkcję jeżeli i budujemy w podobny sposób taką samą formułkę. B dwanaście jest równe Kraków, bo tak miało być w moim przykładzie. Wartość, jeżeli prawda, to oczywiście tak. I na końcu niech to będzie wartość, jeżeli prawda, nie, tak, bo wszystkie inne miejscowości nas po prostu nie interesują, więc klikamy OK. No i zobaczmy, jak się zachowuje nasza formuła. Jak widać, kiedy mamy Kraków, to oczywiście ta osoba jest zatrudniana, Katowice tak, następnie ponownie mamy Kraków, no niestety Cieszyn, Cieszyn nie wchodzi w zakres zatrudniania danej osoby, bo potrzebujemy osoby na miejscu. Tyle chciałem opowiedzieć o dwóch prostych przykładach na temat funkcji jeżeli w przypadku warunku tekstowego. W następnych filmach postaram się to po prostu rozszerzyć.